Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na live'ie. Serdecznie i serdecznie pozdrawiam. To w tą stronę mam tą grzywkę, tak? I serdecznie pozdrawiam. Proszę Państwa, włączyłam, witam serdecznie i chciałam tutaj poinformować, że włączyłam z Władysława Bąk Złote Zioła na wagę złota. Włączyłam tryb tylko dla subskrybentów. Każdy nie może po prostu komentować, ubliżać, przecież się nie znamy, a celowo to robią złośliwie. Ale dzisiejszy program nie o tym jest. Dzisiaj będę opowiadać ogólnie. Ci wszyscy zielarze, zielarki, które tak strasznie się produkują na Facebooku i wszędzie, popełniają okropny błąd, ponieważ nie każdy człowiek inaczej wygląda, inaczej rozumie, inną ma chorobę, inne zażywa lekarstwa, więc nie mogą robić takich po prostu kłamstw, nie mogą urządzać takich kłamstw, wymawiać takich kłamstw, głosić na cały świat, że ukończyli studia, może humanum tumanum, bo już nie wiem jakie, skoro ja słuchałam nieraz różnych filmików króciutkich i w tym momencie, kiedy oferowały jakieś zioła, to wszystkim jednakowe rzucały zioła. Nie pytając o interakcje, o leki, o nic. Na przykład podam przykład. Proszę Państwa, jeżeli ktoś choruje na nerki, to jest tak ogólnie powiedzmy, to nie można wrzucać, że na nerki takie zioła, nie, ja się tu nie wykrzywiam, tylko takie mają te głosy, takie donośne, różne, po prostu, ponieważ nie można wszystkiego pchać do jednego wora i nie wytłumaczyć, o co chodzi. Przecież mamy kamicę nerkową, mamy zakażenie układu moczowego, mamy odmieniczkowanie, proszę Państwa, mamy zapalenie nerek, mamy przewlekłą ostrą niewydolność nerek, choroby kłębuszków nerwowych, proszę Państwa, nowotwory nerek, wady rozwojowe różnego rodzaju, proszę Państwa, mamy zakażenia różnego rodzaju związane z cukrzycą, neuropatia, czyli cukrzyca, mamy ciśnienie, które tak samoistnie powstaje, to jest też związane, jak jest ktoś ma cukrzycę po prostu i z tym ciśnieniem to jest związane z nerkami, tworzą się złogi.
Kamienie nerkowe, po prostu wiele innych, jakby Wam tutaj, bo tutaj sobie jeszcze zanotowałam, proszę Państwa, jest uszkodzenie tkanki nerkowej, czyli czy ostra niewydolność, jakieś guzy, jakieś, proszę Państwa, torbiele, kłębuszków, zapalenie nerek, choroby kłębuszkowe po prostu dotykające, które odpowiadają za filtrację przez nerki. Czyli mamy uszkodzenie nerek spowodowane wysokim ciśnieniem, wysoki poziom glukozy, jak jest tego cukru i liczne torbiele. Posłuchajcie, ile wymieniłam tych rzeczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. I taka pani udająca zielarkę albo po tych szkołach, która się nie szkoli nadal, bo nie ma takiej opcji, żeby chodziła gdzieś do jakichś szkół, jakieś kursy brane po prostu tak przez internet, to nie jest to samo, ponieważ oni to wszystko na jedno kopyto po prostu ustanawiają. Nie można tak, ponieważ nie, jakby to powiedzieć, jeżeli stosujesz zioła, to nie tylko, żeby zamaskowały na jeden dzień, czyli tylko szukamy przyczyny i dopiero idziesz do lekarza, robisz te wyniki USG, te inne badania z moczu, jeszcze inne tam lekarz zaleca, wtedy wiesz, co masz, czy masz kamicę nerkową, czy masz jakieś zakażenie układu moczowego, czy masz odmiedniczkowanie, jak już mówiłam, czy masz neuropatię, czy od ciśnienia, czy jak te nerki są chore. I to wszystko w ten czas wiesz. No witam i pozdrawiam serdecznie, Danusia ma zasubskrybowany kanał, bo tutaj weszła. I proszę Państwa, to wtedy można zastosować zioła dla danej osoby i jeszcze, jak ja to mówię, żeby dopasować zioła, to musisz przeprowadzić wywiad z osobą, która Cię prosi, żeby jej pomóc. Wywiad musi być szczegółowo i dokładnie w 100% przeprowadzony. Musi ktoś opisać tą chorobę, jak ma wyniki, to ci pokaże, co zostało u tego. Ktoś powie, że ma torbiele na nerkach. No akurat jak są, one nie są w środku, więc one zeżyje się lata i może nic się nie dziać. Więc proszę Państwa, tak. Ktoś powie, że ma kamienie na nerkach, czy płaskie, czy takie. Ktoś powie, że ma muliny, czyli tak jakby zamulało i tworzyły się te kamienie po prostu. A tu żółć czasami musi się wydalać też, proszę Państwa, przez no, do kiszek, do dwunastnicy i to jest bardzo dobre, ponieważ jak czasami macie nadkwasotę, jak opowiadają mi niektóre panie przez telefon, że niektórych się odbiło aż takim samym żółtym, czyli ta żółć, która ulała się, tak to można nazwać po naszemu, po góralsku, po prostu do dwunastnicy, żeby wydalić ją, bo tak też może być, to cofnęło jej z żołądka do przełyku, wtedy mogłem trochę zapiec, no tak jak, bo jak jest jeszcze nadkwasota, ale nic się po prostu nie stało, proszę Państwa. Jeżeli macie zapalenie na przykład nerek, to to jest dość poważna choroba, którą trzeba skonsultować z lekarzem, trzeba mieć te wyniki i po prostu czasami bolą, jeżeli są choroby kłębuszków nerkowych, bo tak też może być, co na to są leki, nawet antybiotyki, ale jest bardzo dużo ziół. Można do mnie zadzwonić 884, doradzę, jakie to zioła, jak to pić i po prostu wiadomo, że jeżeli mężczyzna ma w przewodzie drobny taki piasek inny, to przy sikaniu może cewka, może go piec, tak? Więc musi to znosić, musi to przez pewien czas, póki nerki nie przefiltrują, po prostu. Słuchajcie, nie pijemy wody jako takiej samej. Dlaczego samej? Nie pijemy samej wody, ponieważ jeżeli ktoś ci zaleca, jakaś dietetyczka albo zielarka, pij dużo wody, 3 litry, ileś tam na jakąś wagę, to słuchaj, nie słuchaj. Pij wodę, jak potrzebujesz pić, natomiast nie nadużywaj samej wody, czy solonej, czy takiej półgazowanej ze sklepu z tą solą, bo później będziesz miał słone wargi, usta, inaczej można powiedzieć. Bo ta sól będzie wychodzić, bo to jest niedobre dla nerek, bo to jest niedobre dla zatrzymania się wody. Po prostu. No żeby się, jak powinniśmy pić, ja już Wam pokazywałam, poczekajcie, jeszcze Wam mogę pokazać, tylko nie wiem, gdzie mam tą szklankę mam. Zawsze sobie zrób chociaż 2 razy w tygodniu z tą cytryną, z tym anyżkiem, z tym laskę tego, troszeczkę imbiru, aha, cynamonu. I bardzo to jest korzystne, możesz 2-3 szklanki wypijać po prostu. Ja mówię 2 razy w tygodniu lub raz w tygodniu. Nie jest to wielki koszt, cała cytryna i można po prostu sobie wypijać, proszę Państwa. To też bardzo dużo pomaga. To pić takie może każdy po prostu. Chyba że jeżeli ktoś ma nadkwasotę, to tej cytryny za dużo nie, chociaż to jest witamina C, bo uaktywniłoby się to takie pieczenie, czyli ta nadkwasota. No jeżeli, proszę Państwa, ktoś ma neuropatię, czyli ma cukrzycę i nadciśnienie, bo zazwyczaj to te choroby chodzą parami, czyli współistniejące na przykład do cukrzycy. To trzeba też inne zioła zastosować, bo na to bierze różnego rodzaju lekarstwa, więc trzeba dostosować takie leki, które nie kolidują, nie ma tej interakcji z innymi lekami, żeby nie było jakichś wstrząsów czy analitycznych, czy po prostu ogólnie. No jeżeli ktoś ma uszkodzone nerki, a uszkodzone mogą zostać przez tą cukrzycę i przez nadciśnienie tętnicze, więc proszę Państwa, też trzeba inne zioła zastosować. Jeżeli ktoś ma choroby kłębuszkowe, które dotykają, które odpowiadają za filtrację tych płynów, co wypijesz, czy ogólnie, tak, bo to przez nerki, więc proszę Państwa, jeszcze do tego wysoki poziom cukru, jeszcze wysokie nadciśnienie, ciśnienie tętnicze krwi, bo inaczej nie można tego powiedzieć, to też trzeba inne zioła zastosować. Więc ja tutaj mówię, nie słuchać głupot, które ktoś pokaże ci 3 zioła, 4 pokrzywy, zrobi z tego swoiste jakieś koraliki, że to są czy orzeszki, to nie są żadne orzeszki. To jest pokrzywa, która kwitnie i właśnie tak to wygląda i nie samym tym się leczy, bo liść ma bardzo dużo w sobie lekarstwa pokrzywy, jednakże pokrzyw albo pijemy 3-4 razy w miesiącu, albo pijemy przez tydzień, żeby wyszło w miesiącu i robimy przerwę. Pokrzyw też tak nie można pić i pokrzyw nie może pić każdy, trzeba spróbować, bo pokrzywy też dają niektórym ludziom uczulenie. Tak samo jak brzoza, która jest stosowana przy kamieniach nerkowych i ogólnie oczyszczaniu. Nie każdy może tolerować tą brzozę, bo może mieć uczulenie. Proszę Państwa, jeżeli ktoś ma uczulenie na pyłki brzozy, jak na wiosnę ona się rozwija, tak samo może mieć uczulenie, które nie mogą być domieszane do ziół, proszę Państwa. Jeżeli zadzwoń 884 959 320, dowie się, jakimi ziołami można oczyścić nerki.
Z nerki, czy po prostu kanaliki nerkowe, ten piasek, czy kamienie po prostu, które się tworzą. I tutaj nie możecie robić takich rzeczy, jeżeli jest kwas moczanowy za wysoki, trzeba go zneutralizować. Po prostu też można ziołami, ale nie żeby jak ci nic się nie dzieje, że bo koleżanka ma, bo tam sąsiadka, bo ktoś tam, bo tak się stało. No akurat ty nie musisz mieć, więc proszę Państwa, możesz mieć co innego. I ktoś pyta, tworzenie złogów kamieni, stany zapalne. Proszę Państwa, czasami zdarza się, że moczysz ręce w zimnej wodzie, czasami za dużo solisz. Weź szklankę i zrób to jak w szkole eksperyment. Nasyp na dno soli grubej, grubej czy tam jakiejś soli. Weź, proszę ja Ciebie, nalej wody. Weź do drugiej szklanki tam coś takie zrób, żeby ci się utrzymał taki patyczek lub coś takiego w poprzek. Zawieź nad tą szklanką, jakby to powiedzieć, nitkę, zwykłą nitkę podwójną, żeby się moczyła w tej wodzie. Zobaczysz, jak na rano albo do południa zrobi ci się kryształki soli, wciągnie i w koło nitki zrobią się te kryształki soli, czyli takie kamienie. Sam możesz zrobić eksperyment, dowiedzieć się, tak samo tu tworzą się te kamienie, bo jeżeli jest za dużo kwasu moczowego, moczanowego czy moczowego, jakby to mówicie, bo każdy mówi inaczej, więc mogą się tworzyć złogi, czyli te kamienie, mogą się robić stany zapalne, mogą się uszkodzić też tkanki nerkowe, czy mogą powstawać jakieś guzki, albo mogą powstawać torbiele. I to jest tak proste, proszę Państwa, do zrozumienia, że tu nie musisz niczego wiedzieć, bo jak na przykład wolałabym, żeby każdy z Was był zdrowy, ale jeżeli idzie do lekarza, bo ma nagłe ataki, bo ma kamienie, bo go bardzo boli i tak dalej, w boku, tu i tam, nie wiadomo gdzie, po prostu co do nieprzezwyciężenia, to proszę Państwa, zaczyna się ratować, ale wiadomo, że lekarz powie, bo też nie ma w oczach prześwietlacza, żeby wiedział, co jest, bo też może być inny jakiś nacisk na nerwa, że może całkowicie, proszę Państwa, inaczej to wszystko być, inaczej boleć, inaczej odczuwać inne ataki i lekarz dopiero stwierdza, że ktoś tam ma kamicę nerkową, ktoś tam ma co innego, po prostu ktoś ma stany zapalne, No i wiele, wiele innych, po prostu tak. Ktoś może nie trzymać moczu, bo miał kiedyś, albo przebył, albo nie wie, że ma zapalenie pęcherza moczowego. I to jest właśnie cały sens. Więc jeszcze raz powtarzam, jak ktoś mnie słucha, nie neguję żadnej medycyny, bo każdy powinien pomagać, ale nie wpychajcie wszystkich do jednego worka, tak się to mówi, czyli nie podajcie 3 czy 4 ziół, jak tam mówicie, niby po studiach zielarki, ale to ja nie wiem po jakich to studiach, nie wpychajcie wszystkim ludziom jednakowych rzeczy, jednakowych produktów, jednakowych leków, jednakowych ziół. Nie można takich rzeczy robić, bo każdy zażywa inne leki, jeden ma cukrzycę, do tego ma zwyrodnienia, jeszcze jakieś bierze przeciwbólowe, się ratuje, jeszcze co innego, więc nie można po prostu tak mówić, jak wy wszyscy mówicie jednym tekstem. Niektórzy pokazują rączki ładne, piękna dykcja, ładna mowa, ale co z tego, jak samo kłamstwo po prostu lub niedouczenie. Ja to tak wezmę i powiem niedouczenie, proszę Państwa. Natomiast tu chciałam powiedzieć tylko po skrócie, jeżeli ktoś czegoś nie wie, może zadzwonić do mnie, czy to jest niedziela, czy sobota, czy wieczór, czy rano, czy o którejkolwiek porze, bo też pozdrawiam wszystkich ludzi za granicą, w Ameryce, we wszystkich Stanach, gdziekolwiek się znajdujecie, te 20 i przeszło milionów Polaków. Trzymajcie się zdrowo, bądźcie jak najdłużej zdrowi i trzymajcie się, bo przecież pojechaliście gdzieś tam, jak było tu trudno, żeby jakoś żyć i egzystować, więc tego Wam życzę. Natomiast dzisiaj zobaczyłam taką opcję, że można włączyć typ tylko dla subskrybentów, więc ja mam dość dużo tych subskrybentów, więc jeżeli ktoś zasubskrybuje kanał, może się dołączyć do rozmowy. Natomiast to, co wczoraj pewnie ktoś popił z bliska czy z daleka, nie wiem, nie mam pojęcia, wypisywały tutaj podając się za jakieś kupryś, kapryś czy coś takiego, nie wiem, pseudonim, wygadując jakieś głupoty, a pamiętam, jak nagrywałam filmik, muszę to dzisiaj powiedzieć, o tych ustach, no to już nie będzie można, bo będą kary, ani hybrydowych paznokci, ani napychać jadu kiełbasianego, żeby raka dostać później w usta, ani nic takiego nie będzie można robić, proszę Państwa, i bardzo dobrze, nie wiem od kiedy to będzie zakazane, ale Nie wiem, i to już nie moja sprawa, co zrobią wtedy panie, które właśnie dały się namówić i tak sobie zrobiły. Czy przywróci się im to wszystko do poprzedniego stanu, jak ładnie wyglądały, czy będą chciały dalej mieć takie napchane usta tym syfem, bo ja to tak nazywam, i po prostu to już nie moja bajka. Jeszcze tutaj przywrócę do wczorajszych jakichś po prostu słów. Ja to muszę powiedzieć, ja nie mam złej rodziny własnej, bardzo mało nas jest. Wszyscy się kochamy, lubimy, rozmawiamy. Jeden drugiemu nie wchodzi w drogę. Nie mam też ludzi żadnych, żeby, jakby to powiedzieć, żeby ktoś na mnie był zły. Za co by był zły? Nie wiem. Zawsze jakby ktoś chciał pożyczyć, czy żeby mu dać, to cokolwiek by chciał, to bym mu, jeżeli było możliwe, dała czy podarowała, ale ktoś chciał zrobić mi na złość, że tutaj codziennie się pokazuje, więc wymyślał bzdury totalne, więc tylko tyle powiedziałam, że zablokowałam i koniec. Tak. A będziemy sobie tutaj na spokojnie omawiać. Nie będzie mnie ktoś pytał o księdza Rydzyka czy o pana prezydenta, bo ja nie siedzę w polityce, za to mi nikt nie płaci. Po prostu wyrażam tak jak wszyscy inne zdanie, inną mam opinię o każdym, po prostu jak coś widzę i na tym się to kończy. Więc tutaj tyle z mojej strony. Ale zawsze jestem za tym, żeby było prawda i sprawiedliwość dla wszystkich, żeby wszyscy jakoś, małpa, wszyscy się szanujmy, po prostu rozmawiać można na różne tematy, ale nie osobiście po prostu wjeżdżać komuś na ambicje. No i teraz tutaj powiem, raczej nigdy w swoim życiu nie zrobiłam nikomu jakiejś przykrości, więc muszę powiedzieć, że nie ma się czym tłumaczyć, ale to coś to chyba było dobrze pijane, skoro takie głupoty wypisywało. No, nie dziwota, wczoraj był ten, u nas jak się to nazywa, dożynki powiatowe, więc to mogły być osoby bliskie z otoczenia, które może tam ktoś coś mówił, które chciały mi tylko i wyłącznie wjechać na ambicje, chociaż po mnie spływa jak po kajnerze woda, także nic mi się nie łapie. I tyle w tym temacie.
Jeszcze raz powtórzę i powiem, że każdy ma własne zdanie, więc jak ja powiedziałam i powiem, że mi się nie podobają takie usta, powiedziało, napisało to kilkadziesiąt mężczyzn i kobiet też, tych normalnych, mówię w sensie normalnych, które nie lubią się sprycować jakimiś takimi śpilami, coś tam sobie obce te za skórę pchać, więc poważam takich ludzi, szanuję i ogólnie. Później są problemy, bo ktoś mówi, a kręci mi się w głowie, a tatuaży tak ma na sobie, na wbijane tych tuszy, tych chemii, że szok, no to czemu by się nie kręciło, przecież to upływają lata i z biegiem czasu to wszystko się odbija po prostu na tym. Ktoś pytał mnie przez telefon, że cierpną mu ręce, proszę Państwa, non-stop. Może to być zwyrodnienie od kręgosłupa, jest taki nacisk na nerwa i wtedy cierpną, ale może też mieć złe ukrwienie. Już kiedyś tu poszukajcie tego filmiku, który nagrywałam Wam, ukrwienie, jak ktoś ma złe krążenie, co trzeba pić, po prostu, bo tak to ja musiałabym odwracać to non-stop, żeby nie przypominać sobie, to by było ciężarem takim, bo chociaż dość wszystko pamiętam, nie zapominam, ale żeby nie powiedzieć czego innego odwrotnie jak wcześniej i tak, bo czasami można też tak zrobić. Jak ktoś czegoś nie robi, to się nie myli, a jak ktoś coś robi, to się myli. Więc tutaj zawsze Wam radzę na oczyszczenie organizmu. Niektórzy mówią, dzwonią, że mają już tego orzecha. Proszę Państwa, proszę się nie bać, jakbyście zrobili według przepisu. Płaska łyżeczka, cała łyżeczka na szklankę wody, nawet mineralnej, można duszkiem wypić rano i wieczorem. Oczyszcza z tych gronkowców, z tych paciorkowców, z tych innych szczepów, jakby był dur brzuszny, z tych zakaźnych biegunek, bo takie też są, z innych. I proszę Państwa, już od 5. roku życia można podać raz na dzień pół łyżeczki dziecku, no takiemu już mówiłam, od którego roku życia. Na przykład jak ktoś ma, bo gdzieś zje coś i później z tego ma biegunki i 2-3 dni i ciężko, no je ten węgiel, tak, ale może napić tego orzecha automatycznie i pamiętajcie, automatycznie ustaje. I pamiętajcie, nie pijemy nigdy wody samej. O.
Pijemy, ona jest dość kwaśna, bo ja dałam całą cytrynę, bo trzeba tak myć dokładnie tę skórkę z cytryny, bo czasami są woskowane, nie są naturalne, bo wiadomo skąd jadą, z daleka jakoś. Po prostu czy ktoś na dłuższy okres ma gdzieś w magazynach i to nie wiem czym to konserwują. I to jest dość ciężkie do wymycia, nawet pod gorącą wodą, ale czasami tę łupkę taką z wierzchu, chociaż nie powinno się, odłupię i z tym białym takim miążem całe te cytryny, takie plastry pokroję, potem to się wyciska. Warto to zaparzyć. No to tak jak powiedziałam, laska cynamonu, 4-5 anyżków, po prostu można goździka rzucić. Tutaj dajemy jeszcze imbir. On wspomaga w trawieniu i to może każdy, tylko taki zasuszony zaparzamy, rzucamy i bo niektórzy mają i chory żołądek, i jelito drażliwe, więc tutaj warto zadbać, żeby nie uszkodzić, żeby jeszcze nie pogorszyć po prostu sytuacji. Macie okazję, teraz są wykopki, może zobaczycie, jak tam macie jakieś działki, że mniszek się wykopał, korzenie mniszka z tymi liściami, może wykopał się wam jakiś żywokost. No to proszę Państwa, warto zadbać o to, żeby sobie coś z tego zrobić na różnego rodzaju, proszę Państwa, bóle. Oczywiście, że człowiek jak młody to nie uważa, nie, nie, tu idzie, tam dźwiga, tam, a co ja nie dam rady. Ja też tak dźwigałam, brałam jak miałam w sklepie pół metra cukru z rampy i niesłam do kombi, do samochodu, bo taki miałam wcześniej i po prostu zaniosłam i nic mi nie było. A co się potem działo? Tu kręgosłup siadł, tam gdzieś bolało, to nie można, proszę Państwa. Teraz młodzież tak się nie przerabia, jak my dawniej robiło się, nie było maszyn u rolników, którzy mieli dużo pola, wszystko rękami, czy się odbierało za pokosem, za kosą, wiązało te snopki, stawiało, czy później koniczynę, to człowiek do tych ludzi szedł i zarabiał. I proszę Państwa, oczywiście, że płacili, ja nie powiem, że nie. I oni mieli pomoc i człowiek, który nie miał gospodarki, miał pieniądze na coś tam, żeby sobie kupić. <clears throat> Wszystkie te czasy pamiętam. Po prostu czasami zdarzyły się osoby, które, bo młode dziewczyny to oszukały w wypłacaniu pieniędzy. No ale to Trzeba machnąć w dzisiejszych czasach ręką, ale tego się nie zapomina i nie lubię oszustwa i kłamstwa. Dlatego też tutaj właśnie powiedziałam, bo jak słyszałam, słuchałam, że 3 zioła jakieś sobie weź, nawłóć coś tam jeszcze, to ci ma pomóc na nerki. No ludzie, puknij się w głowę. Gdzie leki, które zażywasz? Co to za choroba tych nerek? Jeszcze raz powiem. Czy jakieś zapalenie, czy zakażenie? I podają, opowiadają głupoty. Zastanówcie się, jak robicie te egzaminy, kursy, zapytajcie, co i jak, czy tak można, a nie po prostu na rympał, ja to tak powiem, o, albo wsio radno, co powiem, to powiem, byle powiedzieć, to tak nie można. Wszystko jedno, no. I <laughs> proszę Państwa, tyle. Życzę Wam udanej dalej niedzieli, miłych snów, po prostu tak, odpoczynku, bo jutro idziecie pewnie do pracy, jutro zaczyna się szkoła. Ja chciałam pozdrowić wszystkich, którzy do tej szkoły jutro pójdą. Szczęść Boże im na drogę wszystkim, niech się im darzy w szkole, żeby zdobywali jak największe, najlepsze wyniki. Po prostu bez stresów, bez niczego. Nie bać się, bo to jest szkoła, to jest nauka, więc zapytać, jak czegoś nie wiesz, nie rozumiesz. Od tego masz nauczyciela, który ma tą wiedzę w jednym palcu. On ci na pewno pomoże. Nie wolno się bać. Więc tyle. Pozdrawiam panią Danusię, jak zwykle jest tutaj, i wszystkich ludzi, którzy... No i podoba mi się, bo jak tu popatrzysz, tam śpiewają, tam dożynki, tu się bawią, tam się bawią. Też tak kiedyś się chodziło, a dzisiaj jak się nie da rady tak chodzić, to widzicie Państwo, jak jest. Trzeba siedzieć, mówić, coś zrobić delikatnie, oszczędzać się, no bo wiecie, jak to jest. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Jeszcze raz. Szczęść Boże wszystkim. Pa, pa. Trzymajcie się.